Jak co roku uczniowie Zespołu Szkół Hotelarsko-Turystycznych ze Świdnicy przygotowali aranżację stołów świątecznych. Konkurs polega na tym, że najpierw w klasach hotelarskiej i gastronomicznej uczniowie przygotowują te aranżacje i wybieramy po 5 stołów z każdej klasy i te stoły właśnie dzisiaj możemy obejrzeć sobie w galerii. Jest 10 stołów i każdy stół jest przygotowany przez dwie osoby, czyli 20 uczniów. Każdy, kto jest tutaj w galerii, może zagłosować. Mamy taki przyjęty już tradycyjny sposób. Rozdajemy makaroniki i te makaroniki można wrzucić do pojemniczków, które są na stole. Po prostu wybierają sobie ludzie to, co im się najbardziej podoba i w zależności od tego, czy głosują tylko na jeden lub na kilka, mogą zagłosować na te stoły. Jutro odbędzie się u nas w szkole Gala Bożonarodzeniowa. To jest taka impreza cykliczna, która odbywa się co roku. I te osoby, które dzisiaj zajmą pierwsze 3 miejsca, zaprezentują te stoły na gali i tam będą wręczone nagrody. Nagroda jest ufundowana przez starostę powiatu świdnickiego. Są to nagrody w postaci bonów.
Przygotowywaliśmy je tak, że po prostu nazbieraliśmy rzeczy z naszego stołu bożonarodzeniowego z domu, tak jak wygląda to u nas mniej więcej w trakcie Wigilii. I postawiliśmy je na nasz stół, tak żeby było to jak najbardziej naturalne.
Wykorzystaliśmy z naszego domu, praktycznie nic nie kupiliśmy, a tak się obawialiśmy, że coś tam nie wygramy. Na ostatnią chwilę tak naprawdę to zrobiłyśmy w sumie, dzień przed w nocy. No i się okazało, że wygrałyśmy w klasie ten cały konkurs. No i teraz stoimy tutaj w galerii i prezentujemy nasz stół. Na naszym menu znajduje się bar z duszkami. Na drugie danie mamy filet z łososia z pire ziemniaczanym oraz sosem pieczarkowym. No i na deser mamy piernik z polewą czekoladową.
No i chciałyśmy, żeby to wyglądało jak najbardziej tak, jak jest to u nas w trakcie Wigilii, więc starałyśmy się to zrobić tak, jak to wygląda u nas w domu.
No i jak najmniej po prostu kupywać rzeczy, żeby nie wydawać bezsensownie pieniędzy, tylko wszystko, co było, to po prostu zgarnąć i ułożyć jakiś ładny stolik.